Włącza nagrywanie.
Teraz jest wciśnięty. Jeżeli jest wciśnięty grzybek, to tutaj mamy symbol grzybka z rączką, który trzeba by zwolnić, tak?
Wciśnięty grzyb. Mhm.
Pierwsza rzecz, po włączeniu stacyjki pojawia nam się żądanie wybrania osprzętu. Osprzęt pokazany, że to jest tam TFF L1425, to jest prawdopodobnie widło o długości 14,25 wybrane w tej chwili.
Mhm.
I żeby potwierdzić, to musimy nacisnąć na ten przycisk tu na tym pulpicie.
Dobrze.
Potwierdzamy, jest sygnał dźwiękowy i w tej chwili mamy, że prawie nie ma ładunku, tak?
Tak jest.
Jedna zielona kropka. To jest ekran jazdy, gdzie mamy prędkość jazdy, obroty, tryb jazdy, czy jesteśmy na żółwiu, czy na zającu. Dalej tryb kierowania po prawej stronie. Mamy w tej chwili kierowanie na przednie koła tylko.
Mhm.
Poziom AdBlue, temperatura wody, przebieg chyba w kilometrach, temperatura hydrauliki, poziom paliwa.
Aha. Prędkość, tak, aha. Mhm.
Dalej mamy możliwość regulacji obrotów na biegu jałowym. Plus minus możemy sobie zmieniać regulację obrotów.
Aha.
Jeżeli pracujemy z jakimś osprzętem, możemy sobie tam podnieść obroty. Dalej przyciski. Ten przekreślony dymek to jest do wyłączania, wypalania, jakbyśmy musieli wjechać w bardzo palne środowisko.
Aha.
Ten niżej po środku koło plusa to jest przycisk wypalania stacjonarnego, kiedy maszyna żąda od nas wypalania stacjonarnego. Zwykle jest tak, że Yanmary, jeżeli zlekceważymy żądanie wypalania postojowego, to po 10 godzinach tracą moc i tam już musi przyjeżdżać serwis.
Dobrze, a to operator wtedy włącza, czyli to jest postojowe, tak?
To musi tak opuścić bomb, powciągać, załączyć hamulec postojowy, żeby był włączony hamulec postojowy, nie dotykać gazu, nacisnąć przycisk przy odpowiedniej temperaturze silnika albo po 15 minutach od włączenia silnika i powinna wejść wypalanie postojowe.
Aha. Dobrze.
Ono się zdarza rzadko, ale może się zdarzyć. I ten niżej z przekreślonym silnikiem na dole ten przycisk, to jest przycisk do zjechania z placu, kiedy jest problem, maszyna straciła moc, nie możemy dojechać do warsztatu.
A ten.
On działa raz na 30 minut, także to jest taki awaryjny, tylko na zjechanie, nie na dokończenie roboty, tylko na zjechanie z placu.
Mhm. Rozumiem.
Dalej mamy menu rozwijane. Tu na dole na te trzy kreski mamy rozwijane menu.
Mhm.
Jesteśmy w tej chwili na stronie jazdy, ale dostępne są też inne strony. Kiedy pracujemy, to jest strona pracy.
Mhm.
Ta strona pracy włącza się też nam automatycznie, jak pracujemy z hydrauliką.
A.
To przechodzi automatycznie na stronę pracy, gdzie pokazuje wykres dla danej maszyny i pokazuje też kropkę, tylko ta kropka się pojawia dopiero po ruszeniu joystickiem.
Dobrze.
Pojawia się albo po odpaleniu silnika, zaraz zobaczymy.
Pojawia się kropka, która pokazuje, w jakiej lokalizacji na tym wykresie jesteśmy.
Aha, tak. Mhm.
Ja wyłączę na momencik, żeby... Ok, troszkę nam się... Teraz znowu chcę wybrania osprzętu, bo żeśmy go wyłączyli. Teraz przesunęliśmy przyciskiem z góry. Jesteśmy, tak? Wybrany osprzęt.
Tak, tak jest.
Tu przy osprzęcie po prawej stronie pokazane jest, że jesteśmy zalogowani jako operator numer 2. Możliwość wybrania maksymalnych prędkości albo dwóch prędkości zwolnionych.
Aha.
Do tego za chwilę dojdziemy. W ekranie stabilności.
Może koledzy pytali, a polskie menu?
No niestety nie ma polskiego menu. Jest dużo różnych, nawet z japońskiej i jakieś arabskie.
Ale będzie wgrane, czy jest opcja?
Nie sądzę. Dopiero jak pewnie zrobię jakieś kolejne aktualizacje maszyny.
Mhm.
W tej chwili mamy poziomicę, w wykresie mamy poziomicę elektroniczną.
Tak.
Dalej mamy regulację adjustments. Tu mamy dwa zakresy, dwie rzeczy. Jedna to możliwość ustawienia maksymalnego wysunięcia wideł albo maksymalnej wysokości podnoszenia.
Mhm.
Jeżeli pracujemy w jakimś garażu, możemy sobie wybrać maksymalną wysokość i powyżej tej wysokości nam maszyna nie będzie podnosić wideł.
Ja wiem, że już masz. Nie podniesie. Super.
Albo jeżeli będziemy opuszczać przy ścianie, nie uderzy w ścianę, bo każe nam cofnąć teleskop. Także natomiast w tym użyciu u panów to trzeba po prostu zwrócić uwagę, że jeżeli maszyna nie chce podnosić wyżej, to warto zajrzeć na ten ekran, zobaczyć, czy ktoś czegoś nie zablokował, tak?
Czy nie jest zablokowana?
I to był limit, a teraz dalej mamy slowdowns, gdzie mamy właśnie wybór operatorów max, operator numer 1 albo operator numer 2.
Mhm.
Jeżeli wybierzemy, że jest max, to nam znika w tej chwili tutaj znaczek operatora i mamy wszędzie 100%.
Tak, ikona.
Jeżeli wybierzemy sobie operatora numer 2 na przykład, to mamy podane prędkości, tak?
A, to są te zasięgi po prostu. Aha.
Że prędkości są po 50%.
Mhm.
Każdą prędkość możemy indywidualnie zmienić, tak? Możemy sobie przesunąć plusem, minusem i dobrać do tego, co chcemy. I wtedy mamy tam w tej chwili dla tego drugiego operatora mamy w tym miejscu 36% ustawiliśmy sobie.
No, czyli to, ale to jest prędkość przechyłu, czy prędkość?
To jest prędkość dla funkcji akcesoriów. To jest tak, jakby była rolka zwijak na końcu, jakbyśmy pracowali wyciągarką, tak?
Aha. Rozumiem. A, na tej prędkości, dobrze.
Na akcesoria. Tutaj jest każdej w każdą stronę, czyli podnoszenie, opuszczanie, pochył, wysuwanie teleskopu, wsuw teleskopu, pochylanie wideł i akcesoria.
Wysuw. Mhm. I Jasne.
Każdą prędkość możemy sobie dobrać, ale pewnie wszyscy najczęściej będą pracować na maksa, no bo się wszyscy śpieszą ostatnio, prawda?
Max. No niestety.
Dobrze, teraz to byliśmy w settingsach, tak?
Tak.
Przepraszam.
Nie, byliśmy w tych adjustment.
W adjustmentach. W diagnostyce mamy podgląd błędów Aktualnych, starych albo wejście sygnałów do sterowników, raczej dla celów serwisu, bo tam są opisane, które to są wejścia i jakie wartości sygnałów są na nich.
Mhm. Tak.
Raczej dla serwisu to jest. Jeżeli mamy błąd aktywny, to tutaj przy tym zielonym polu pojawia nam się czerwona kropka. Jeżeli tą kropkę tam z ilością błędów, 1, 2, 3, ile błędów się pojawiło.
Pod unit, tak?
I to obok tego zielonego.
Aha, obok, dobrze.
I jeżeli naciśniemy na kropkę, to ona nas bezpośrednio kieruje do błędu. Jeżeli jest kod błędu, naciśniemy kod błędu, to wyświetla nam krótki opis. To jest dobre do zrobienia zdjęcia dla serwisu, tak? Bo oni wtedy nie muszą szukać po numerze, co się dzieje, tylko od razu z opisu wnioskują, jaki może być problem.
Mhm.
Tu byliśmy w diagnostyce, tak?
Tak jest.
W settingsach mamy ustawienia. Z poziomu operatora to mamy możliwość ustawienia wyglądu ekranu, czy ekran będzie bardziej niebieski, czy będzie bardziej żółty, czy będzie miał jednostki metryczne, czy calowe i temperatura, czy będzie
Nawigacji ten, może to nie wyłączyć, bo niepotrzebny szum.
i czy temperatura będzie w Fahrenheitach, czy w stopniach Celsjusza, tak?
Aha, tak, tak. Mhm.
Dobrze, i to był wygląd. W wyświetlaczu możemy wybrać jego jasność, ustawić sobie jasność wyświetlacza.
Mhm.
I jeszcze mamy w systemie, mamy język, tylko niestety polskiego nie ma, ustawienie zegarka, kasowanie godzin częściowych i remote stop timer.
System. Język, tak. Język zegarka, tak. Remote stop time.
Żeśmy ustawiali, nam to nie działało, także albo tej opcji tu nie ma, albo musimy coś jeszcze przeczytać na ten temat.
Aha. Mhm, rozumiem.
Na pewno tu się ustawia na ile minut. Start to nam później proponuje 5, 10 minut, 15, ale to niestety w tej chwili testowaliśmy, nie działa.
A to jest to wyłączenie urządzenia, czy to?
Tak, w niektóre maszyny mają możliwość wyłączania urządzenia, maszyny, tak?
Mhm. Mhm.
Że po jakimś czasie, jak operatora nie ma, nic nie robi, to on sobie maszynę wyłączy. Nie ma na fotelu, że wyłączy maszynę po określonym czasie.
Aha. Rozumiem.
To było w settingsach, tak?
Tak.
W resources nie mamy w tej chwili nic. Tam są możliwość wrzucenia na ekran jakichś filmów, instrukcji serwisówki, jakichś fragmentu instrukcji operatora.
Mhm.
Normalnie jak maszyna przychodzi, to zwykle tutaj w tym miejscu nic nie ma. Czasami jest możliwość podejrzenia kamery wideo.
No to Państwo jako serwis wrzucacie, tak?
Wie pan co? To jest jeszcze <laughs> do odkrycia wszystko.
Do odkrycia.
Informacje to jest informacja o sterownikach.
No to tak.
Teraz na dole. Na dole mamy taki z trzema kropkami przycisk, gdzie jeżeli w maszynie występują, to są dodatkowe takie włączniki.
Mhm.
W niektórych maszynach to na przykład jest wycieraczka na górze, jest tym włączana, to jest normalnie.
Aha.
W innych jest jakieś inne lampy dodatkowe, natomiast w tym jest tylko możliwość rozładowania ciśnienia w osprzęcie.
A, czyli dotykowo jest.
Jeżeli wymieniamy osprzęt, możemy tym przyciskiem rozładować ciśnienie w osprzęcie.
Okej.
No i jest radio, które jest do opanowania z możliwością, z Bluetoothem, z możliwością zarejestrowania telefonu i z możliwością utwarzania z USB.
No i radio, Bluetooth. Mhm.
To akurat żeśmy próbowali, z tego portu można sobie grać muzykę.
Mhm. Dobrze.
No i to chyba
To było tyle, tak?
tyle.
Krótko.